Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o faktach i o mitach odnośnie Amerykanów. Jakie stereotypy są prawdziwe, a jakie stereotypy są zupełnie nieprawdziwe, jeśli chodzi o Amerykę. Wszystkie fakty i mity są z moich własnych doświadczeń, a więc to, co ja zaobserwowałam. Mieszkam w Los Angeles, mieszkałam w Nowym Jorku, w Bostonie, w San Francisco i w Waszyngtonie. Oczywiście w innych stanach i w innych miastach może wyglądać to zupełnie inaczej. Te fakty i mity, które będę teraz wymieniać, dotyczą tych miast. Tak, Amerykanie faktycznie zagadują obcych ludzi. Idziesz sobie ulicą, wchodzisz do windy, siedzisz w autobusie. Kto jest koło ciebie, czy przychodzi obok ciebie, zawsze coś powie. How's your day? Jak się masz? Nawet się po prostu uśmiechnie, ale zawsze jest jakaś interakcja, co jest dla mnie bardzo miłe i już tak naprawdę przyzwyczaiłam się do tego. I czasami nawet jak wracam do Polski, mam ochotę się uśmiechnąć, ale wtedy sobie przypominam, że nie chcę ich wystraszyć, ponieważ w naszej kulturze nie jest to normalne. U Amerykanów jest zawsze dobrze. Spytasz ich, jak się masz, zawsze odpowiedzą good, albo great, albo very good. Amerykanie nie mają tendencji do narzekania. Stereotyp how are you good na pewno się sprawdza. To, co kocham w Amerykanach, patriotyzm. Amerykanie są ogromnymi patriotami, są dumni ze swojego narodu. Bez żadnego święta, bez żadnej okazji, cały rok mają wywieszoną flagę. Jak śpiewają hymn, śpiewają go tak, z rękami na sercu. Naprawdę są ogromnymi patriotami i kochają swój naród. Myślę, że jest to wspaniała cecha Amerykanów. Polacy również. Mamy wiele powodów, aby czuć się dumnymi z bycia Polakami. Oczywiście Amerykanie mają bzika na punkcie sportu. Każdy Amerykanin śledzi jakiś sport. Bardzo często, kiedy jest jakaś popularna gra, jest to powód na imprezę. Tak więc zapraszają trzydzieści czy pięćdziesiąt osób do domu, zamawiają pizzę, piwo i wszyscy oglądają grę. U nas jest to bardziej popularne z piłką nożną. Tutaj jest wiele sportów, czy koszykówka, futbol amerykański, baseball. Nie tylko jest to na poziomie sportów narodowych. Nawet jak jest gra sportowa w szkole, w liceum, cała szkoła idzie na tą grę. Jest to wielkie, wielkie wydarzenie. Amerykanie są bardzo na luzie. Nam może się to wydawać niegrzeczne, ale nie jest to niegrzeczne. Pamiętam pierwszy raz, kiedy odwiedziłam moją koleżankę w Bostonie, w liceum. Był to mój pierwszy tydzień w Stanach, ona zaprosiła mnie do domu. Byłam u niej wiele godzin i po pewnym czasie byłam okropnie głodna i spragniona. Jesteśmy gościem, powinniśmy zostać zaoferowani napojem czy jedzeniem. Wróciłam wtedy do domu, rodziny, która mnie wtedy gościła. Rzuciłam się na jedzenie, na wodę. I spytali, co, czy Carly ci nic nie dała do jedzenia. Zaczęli się śmiać, powiedzieli, że jak ja jestem głodna czy spragniona, nie mogę się bać, muszę im wprost powiedzieć i oni chętnie dadzą wszystko, co mają. A raczej nie dadzą, tylko otworzą lodówkę i powiedzą, bierz co chcesz.
Amerykanie ćwiczą, mają bziko na punkcie sportu, ale fast foody wciąż są popularne. Może właśnie dlatego rekompensują sobie ten czas na ćwiczenia i na sport niezdrowym jedzeniem. Hot dogi, hamburgery, pizza, makarony są to najbardziej popularne jedzenia. Jest to ich tradycyjne jedzenie. Geografia Amerykanów kuleje, nie wiedzą o świecie poza własnym krajem. Niektórzy Amerykanie trochę się orientują. Ja tak dla przykładu, kiedyś dziewczyna spytała mnie, skąd jestem. Powiedziałam, że jestem z Polski. Spytałam ją, czy wiesz, gdzie to jest? Ona powiedziała, że jest w Azji. No i dalej chciałam sprawdzić jej znajomość geografii i mówię, tak, przy Japonii, jesteśmy sąsiadami Japonii. Oczywiście przyznała mi rację, no tak, właśnie przy Japonii. Nie wyglądam na Azjatkę. Druga rzecz, Japonia jest wyspą. Jak zaczęłam poznawać Amerykanów, zrozumiałam, że nie jest to ich ignorancja. Uczą się o geografii Ameryki. Nie każdy z nas wie dokładnie, gdzie są wszystkie kraje afrykańskie czy Ameryki Południowej, więc Amerykanie mają prawo nie znać geografii Europy. Amerykanie są narodem ogromnie pewnym siebie, nie przejmują się, co o nich pomyślisz. Jesteś biedny, bogaty, wysoki, niski, gruby, chudy, ładny, brzydki, mądry, niemądry. Oni akceptują siebie takim, jakim są, nie boją się walczyć o swoje. Myślę, że jest to bardzo dobra cecha Amerykanów. To, co kocham w Amerykanach i fakt, który sprawdził się, jest to, że Amerykanie ogromnie się wszystkim ekscytują. Wykazują ogromną ekscytację i entuzjazm. Bardzo lubią celebrować, więc szukają tylko powodów na zorganizowanie imprez, celebracje i świętowanie. Amerykanie są bardzo konsumpcyjnym narodem, coś takiego jak naprawa rzeczy, które się zepsuły, jest bardzo rzadkie. Zwykle wyrzucają albo sprzedają lub oddają za darmo. Wszyscy wymieniają samochody po dwóch czy trzech latach. Bardzo mało osób ma samochód trzyletni lub starszy. Amerykanie lubią nowości, dlatego też napędza się ich gospodarka, ale prawdą jest to, że bardzo wiele kupują i czasami ich rzeczy nie mieszczą się w ich domach, dlatego też oddają lub wyrzucają. Mają ogromne przeceny, jeśli chodzi o ubrania czy elektronikę, naprawdę ceny są dużo tańsze. Nasza opinia, aby kupować elektronikę czy ubrania w Stanach, na pewno się sprawdza. Amerykanie są bardzo makowi i iPhone'owi, to na pewno jest prawda. Nie znam Amerykana tak naprawdę, który ma Androida, chyba że jest to osoba przyjezdna, a tak wszyscy Amerykanie używają iPhone'ów i MacBooków. Wszystko w Stanach jest wielkie. Nieważne, czy są to drogi, samochody, galerie handlowe, wszystko jest w dużo większych rozmiarach. Nawet lodówki w domu czy kuchenki są dużo większe niż te polskie. Ameryka jest krajem wielkiego rozmiaru sama w sobie, odległości są dużo większe. American Dream, jest tu wiele możliwości. Amerykanie są naprawdę takim narodem, który nie boi się ryzyka, bardzo przedsiębiorczy, dążą w jakimś celu, próbują różne rzeczy i walczą o swoje marzenia.
Amerykanie na pewno nie są leniwi, są ogromnie pracowitym narodem, wiedzą, że mogą osiągnąć bardzo wiele, ale tylko dużą ilością pracy. Pamiętam, kiedy byłam w liceum, mój pierwszy taki długi pobyt w Stanach i wtedy jeszcze byłam przeświadczona o wszystkich stereotypach leniwi, grubi, couch potatoes. Już po tygodniu czy dwóch zorientowałam się, że jest to zupełnie nieprawda. Każdy uczeń liceum po zajęciach chodzi na dodatkowe zajęcia w szkole. Nieważne, czy jest to drużyna sportowa, czy klub robotyki, klub teatralny, czy chór. Amerykanie zawsze coś robią, uczą się nowych rzeczy, skupiają się na pasjach i dążą mocno do celu. Dzieci wracały do szkoły o dwudziestej. Ja nie znam nikogo, kto w liceum wracałby po szkole od razu do domu i siedziałby w domu. Amerykanie są bardzo pracowici i z daleka im od leniwych. Kolejny mit, który właśnie wiąże się z tym, że Amerykanie nie są leniwi, jest ich tusza. Przynajmniej w dużych miastach bardzo mało jest otyłych ludzi, a wręcz przeciwnie, ludzie są ogromnie wysportowani. Może faktycznie Amerykanie mają więcej ciała, więcej tuszy, ale w dużej mierze są to mięśnie. Zamiast użycia słowa grubi powiedziałabym e, umięśnieni. Oczywiście stereotyp jest, że w liceum amerykańskim popularne drużyny to są te drużyny cheerleaderek i futbolistów. Jest to mit, ponieważ najbardziej popularne drużyny w szkołach zawsze są to te drużyny, które osiągają największe sukcesy. W mojej szkole była to drużyna dziewczyn piłki nożnej, a więc wszystkie dziewczyny, które były w drużynie piłkarek, zapewniały dumę szkole, wygrywały zawody. Wcale cheerleaderki nie były to dziewczyny najbardziej popularne. Większe moje nawet nie zdziwienie, ale rozczarowanie są to imprezy amerykańskie. My mamy obraz imprez amerykańskich jak film American Pie. trzysta osób, ogromna impreza. Amerykanie, przynajmniej w liceum, e, imprezują bardzo spokojnie. Bardzo boją się, aby nie być złapanym z alkoholem czy z, z różnymi innymi używkami, ponieważ będą mieli ogromne konsekwencje. Pamiętam nasze, nasze imprezy w liceum w Polsce, gdzie były to osiemnastki, zapraszało się cały rocznik, imprezujemy całą noc, ludzie wracają do domu następnego dnia. Tutaj e, ludzie są zwykle odbierani przez rodziców z imprez, ponieważ nie ma tutaj komunikacji miejskiej. Wracają zwykle przed północą, a świat American Pie jest z dala prawdziwego świata imprez amerykańskich. Amerykanie piją dwa piwa na imprezie i to jest wszystko. E, mają dużo, dużo słabszą głowę niż my Polacy. To tyle z faktów i mitów na temat Stanów. Oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, są to moje własne obserwacje. Ja żyłam w dużych miastach w Stanach. Stany są tak zróżnicowanym i wielkim narodem, że w każdym stanie sytuacja może wyglądać inaczej. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. Chętnie odpowiem na pytania odnośnie Stanów, jak wyjechać do Stanów, jak wygląda życie w Stanach, jak wygląda praca w Stanach, szkoła czy studia. Spędziłam tutaj już co najmniej pięć lat, a więc na pewno będę mogła w jakiś sposób pomóc. Dzięki za obejrzenie wideo, piszcie do mnie śmiało. Życzę Wam miłego dnia, wysyłam uściski i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!